Pożądany punkt zwrotny finansowy. Bóg jest dostawcą wszelkich dobrych rzeczy i może zmienić Twoje życie finansowe w sposób, którego nawet nie możesz sobie wyobrazić. Jeśli szukasz radykalnej zmiany w swoim życiu finansowym, chcę Cię zaprosić, abyś zatrzymał się na chwilę i dołączył do mnie w modlitwie, która może przemienić wszystko. Kiedy zwracamy się do Boga ze szczerym sercem, pełnym ufności, możemy otworzyć się na Jego błogosławieństwa i pozwolić Mu działać w naszym życiu. Bez względu na to, jak duże czy małe są Twoje potrzeby, Bóg słucha i odpowiada tym, którzy Go szukają z wiarą. W tym czasie, przygotowując się do modlitwy, pozbądź się wszelkich zmartwień, lęków i wątpliwości. Weź głęboki oddech i wiedz, że nie jesteś sam. Zaraz będziemy wzywać pomocy Pana, jednocząc nasze serca i głosy, prosząc o cud, który może spowodować ostateczny zwrot w waszych finansach. Z otwartym i ufnym sercem zwracamy się do Pana, który zaopatruje i ma moc zmienić każdą sytuację. Bóg nigdy nie opuszcza nas w trudnościach i jest gotowy wylać na nas swoje błogosławieństwa, jeśli zwrócimy się do Niego ze szczerością i wiarą. Kiedy modlimy się razem, wyrażamy naszą ufność w Jego miłość, dobroć i zdolność dokonywania rzeczy pozornie niemożliwych. Modlimy się, aby Jego ręka poruszyła się teraz w Twoim życiu, otwierając drzwi, które być może wydawały się zamknięte, zapewniając zasoby, które wydawały się niedostępne. Zawołajmy razem: Ojcze, w potężnym imieniu Jezusa, dzisiaj wznoszę do Ciebie mojego brata i siostrę. Z całego serca proszę o cud finansowy w ich życiu. Wiem, że znasz ich potrzeby lepiej niż ktokolwiek inny i dbasz o każdy szczegół. Ufam Twojemu doskonałemu planowi i dziś proszę, aby Twoja ręka potężnie działała w ich okolicznościach. Ta modlitwa jest aktem wiary, deklaracją, że Bóg ma władzę. Nie jest to zwykła chęć poprawy swojej sytuacji ekonomicznej, ale realna prośba do Stwórcy o konkretną interwencję. Kiedy prosimy Boga o cud finansowy, nie prosimy tylko o pieniądze lub zasoby materialne. Szukamy Jego przewodnictwa, Jego ochrony i Jego obfitości w każdym aspekcie naszego życia. Zdajemy sobie sprawę, że bez Niego nic nie możemy zrobić, ale z Nim wszystko jest możliwe. Ta modlitwa nie jest tylko na dzisiaj, ale jest także zaproszeniem, aby każdego dnia nadal ufać Bogu, szczególnie w sprawach, które nas najbardziej dotyczą, takich jak nasze finanse. Być może borykasz się z rachunkami, których nie jesteś w stanie spłacić, długami, które wydają się nie do pokonania, a może po prostu czujesz się uwięziony w sytuacji finansowej, która odbiera ci spokój.
Niezależnie od Twojej sytuacji, dzisiaj w tej modlitwie prosimy Boga o interwencję, aby przyniósł zmianę, decydujący punkt zwrotny, który może otworzyć nowe ścieżki i możliwości w Twoim życiu. Nie zapominajmy, że modlitwa to nie tylko monolog, ale rozmowa z Bogiem. Prosząc o Jego interwencję, wierzymy, że On już działa dla naszego dobra, nawet jeśli nie widzimy od razu rezultatów. Jego moment jest doskonały, a Jego plan zawsze jest dla naszego dobra. Mając tę wiedzę, możemy modlić się z ufnością, wiedząc, że Jego błogosławieństwa już do nas docierają. Boże, dziękujemy Ci z głębi serca, bo wymas czcią Twoje imię i wzywając wstawiennictwa Jezusa, trwamy w wierze, że nadejdzie upragniony cud. To nie tylko ulotna nadzieja, ale głębokie zaufanie, które pozwala nam iść do przodu, nawet w najciemniejszych chwilach. Dziś całym sercem zwracamy się do Ciebie o Bożą interwencję, która może radykalnie zmienić sytuację osób znajdujących się w trudnej sytuacji. Kiedy ciężar zmartwień finansowych wydaje się nie do zniesienia, kiedy niepokój o przyszłość wypełnia noce bezsenności, wtedy najbardziej potrzebujemy Twojej potężnej ręki, która nas poprowadzi i wyzwoli. Dzięki wsparciu Pisma Świętego, zwłaszcza Twojej obietnicy zawartej w Księdze Jeremiasza dwadzieścia dziewięć, jedenaście, znajdujemy pocieszenie i pewność. W tym wersecie przypominasz nam, że plany, jakie dla nas masz, to plany pomyślności, a nie nieszczęścia, plany, które dają nam nadzieję i świetlaną przyszłość. Nie ma większej obietnicy niż ta. W obliczu trudności finansowych może się wydawać, że przyszłość jest niepewna, że dobrobyt jest poza zasięgiem, ale Twoje słowo przypomina nam, że tak nie jest. Masz plan, a plan ten obejmuje nasz dobrobyt, nie tylko materialny, ale w każdym aspekcie naszego życia. Chcesz, abyśmy prosperowali, żyli pełnią życia, pełną znaczenia i obfitości, zarówno duchowej, jak i materialnej. Dziękuję Ci, Boże, bo Twoje słowo jest niezachwiane i godne zaufania. Zawsze możemy się na nim opierać, wiedząc, że nigdy się nie zachwieje. Kiedy życie nas wystawia na próbę, kiedy czujemy się zagubieni lub niezdolni do stawienia czoła trudnościom finansowym, Twoje słowo staje się naszą ucieczką. W Księdze Jeremiasza dwadzieścia dziewięć, jedenaście znajdujemy latarnię oświetlającą drogę, przypomnienie, że jesteś z nami i że Twoim pragnieniem dla nas jest pomyślność. Bez względu na to, jak ciemna może się wydawać droga przed nami, Twoje światło zawsze prowadzi nas ku nadziei i lepszej przyszłości.
I za to, Boże, możemy Ci tylko dziękować. Dziękujemy za obietnicę, której możemy dotrzymać. Dziękujemy, że przypomniałeś nam, że nie jesteśmy sami i że na każdym kroku, który stawiamy, Ty już to widziałeś i pobłogosławiłeś. Dziś, Ojcze, zwracamy się do Ciebie z pokorą i wdzięcznością, z ufnością prosząc, abyś otworzył drzwi błogosławieństw finansowych dla wszystkich, którzy przechodzą przez trudny czas. Wyzwania gospodarcze potrafią mocno uderzyć i czasami wydaje się, że nie ma wyjścia, ale wiemy, że z Tobą wszystko jest możliwe. Drzwi, które wydają się zamknięte, możesz je otworzyć. Drogi, które wydają się zablokowane, możesz je oczyścić. Modlimy się, abyś wypełnił życie tych, którzy cierpią, Twoją obfitością, nie tylko po to, aby zaspokoić ich potrzeby, ale aby spowodować głęboką i trwałą przemianę. Wiele osób na co dzień boryka się z niepewnością gospodarczą, ciężarem zadłużenia i obawą, że nie będzie w stanie zaspokoić codziennych potrzeb. Te zmartwienia mogą pochłonąć duszę i ukraść wewnętrzny spokój. Ale dzisiaj, Panie, zwracamy się do Ciebie, powierzając się Twojemu miłosierdziu i Twojej łasce. Prosimy Cię o interwencję, o przełamanie każdego ducha ubóstwa, który nam ciąży, o usunięcie każdego łańcucha ograniczeń finansowych, który nas powstrzymuje. Wspólnie prosimy Cię, abyś otworzył bramy nieba i zesłał deszcz swoich błogosławieństw, abyśmy zaspokoili nie tylko nasze najpilniejsze potrzeby, ale także pozwolili nam żyć w Twojej obfitości i Twoim pokoju. Każdego dnia widzimy ludzi usiłujących znaleźć pracę, utrzymać rodzinę lub spłacić narosłe długi. Są to trudne sytuacje, które mogą doprowadzić do rozpaczy, ale wiemy, że Ty, Panie, masz moc wszystko zmienić. Nie zwracalibyśmy się do Ciebie, gdybyśmy nie wierzyli w Twoją miłość i Twoją zdolność dokonywania niemożliwego. Twoja ręka może interweniować już teraz, otwierając nowe możliwości pracy, umorzenia długów i przynosząc pokój tam, gdzie teraz jest tylko niepokój. I za to Cię, Boże, wielbimy. Wysławiamy Cię, bo wiemy, że troszczysz się o każdy aspekt naszego życia, także o naszą sytuację finansową. Nie ma dla Ciebie szczegółu zbyt małego, nie ma potrzeby, której nie mógłbyś zaspokoić. Jesteśmy pewni, że Twoje błogosławieństwa nie ograniczają się tylko do pieniędzy, ale obejmują każdy aspekt naszej egzystencji.
Twoja obfitość jest darem, który objawia się na różne sposoby, w zdrowiu, w spokoju wewnętrznym, w relacjach, które nas wzbogacają i w pewności, że jesteś zawsze przy nas, gotowy, aby nas prowadzić. Dlatego, Panie, nie ograniczamy się do proszenia Cię o pieniądze czy dobra materialne, ale prosimy także o Twoją mądrość. Naucz nas zarządzać tym, co nam dajesz, z odpowiedzialnością, wdzięcznością i hojnością. Obyśmy nauczyli się korzystać z naszych zasobów, aby Cię chwalić i pomagać innym, dzieląc się z potrzebującymi. Ojcze, zdajemy sobie sprawę, że często sami ograniczamy Twoją opatrzność. Czasami pozwalamy, aby strach i wątpliwości blokowały Twoje błogosławieństwa. Ale dzisiaj chcemy porzucić wszelki strach, wszelki opór i pozwolić, aby Twoja łaska swobodnie spłynęła do naszego życia. Wiemy, że jesteś Bogiem hojnym, który nigdy nie odmawia swoich błogosławieństw, gdy prosimy o nie z wiarą. I za to z góry dziękujemy, wiedząc, że Twoja odpowiedź jest już w drodze. Wiemy, że cud finansowy już do nas zmierza i z ufnością czekamy na moment, w którym się objawi. Proszę, przygotuj nas na przyjęcie Twoich błogosławieństw z otwartym i wdzięcznym sercem. Obyśmy doceniali dary, które nam dajesz każdego dnia, nawet te, które mogą wydawać się małe i nieistotne. Bo każde dobro, które nas spotyka, pochodzi od Ciebie i zasługuje na docenienie. Dziękujemy Ci, bo wiemy, że przy Tobie niczego nam nie zabraknie. Nawet w najtrudniejszych chwilach jesteś naszą ucieczką, naszym bezpieczeństwem. I za to, Panie, z całego serca Cię wielbimy. Dobroć Twoja, Panie, nie zna granic. Twoja hojność jest nieskończona. A dzisiaj całkowicie polegamy na Tobie, wiedząc, że zaspokoiłeś już każdą naszą potrzebę, jeszcze zanim o nią poprosiliśmy. Dziękujemy Ci, Boże, za Twoją wierność, za Twoje błogosławieństwa i za cud finansowy, który dla nas przygotowujesz. Będziemy nadal ufać Tobie, dzień po dniu, wiedząc, że najlepsze jeszcze przed nami. Razem chwalimy Cię i dziękujemy Ci za wszystko, czego dokonujesz w naszym życiu i za wszystko, co jeszcze będziesz robić. Amen. Dzisiaj prosimy Cię, Ojcze, abyś otworzył drzwi błogosławieństw finansowych i zapewnił wsparcie tym, którzy przechodzą trudny okres. Życie może postawić nas przed nieoczekiwanymi wyzwaniami, a zmartwienia finansowe mogą sprawić, że poczujemy się przytłoczeni. Ale wiemy, że jesteś Bogiem rzeczy niemożliwych, Bogiem, który nie zna granic. Modlimy się, aby życie osób znajdujących się w trudnej sytuacji zostało wypełnione Twoją hojną opatrznością.
Obyś wypełnił każdą pustkę, wypełnił każdą potrzebę, zalewając każdego, kto w Ciebie wierzy, pokojem i bezpieczeństwem. Panie, z pokorą i ufnością powierzamy się Tobie, wiedząc, że Twoje drogi są doskonałe. Prosimy, aby został przełamany wszelki duch ubóstwa, wszelkie ograniczenia finansowe, każda przeszkoda utrudniająca nasz postęp. Jesteśmy pewni, że tylko Ty możesz otworzyć drogę, gdy wszystkie inne wydają się zamknięte. Ojcze, otwórz drogę i pozwól, aby niebo zstąpiło na nas z deszczem błogosławieństw. Wiemy, że troszczysz się o każdy aspekt naszego życia, w tym o naszą sytuację finansową, i za to Cię chwalimy i dziękujemy. Nie ma zmartwień zbyt dużych lub zbyt małych, z którymi nie możesz sobie poradzić. W tej chwili całym sercem kładziemy przed Tobą nasze troski finansowe. Każdą z tych trosk, które często nie pozwalają nam spać w nocy, składamy u Twoich stóp. Uwolnij nas od każdej blokady, każdej straty, każdej klątwy finansowej, która powstrzymuje nas od doświadczania obfitości i dobrobytu. Z wiarą zawierzamy się Tobie całkowicie, wiedząc, że dla wierzących wszystko jest możliwe. Z radością i wdzięcznością wyznajemy, że jesteś naszym żywicielem, Bogiem, który zaspokaja każdą naszą potrzebę. Twoje imię, mój Panie, rozbrzmiewa w naszych sercach, przypominając nam, że niczego nie brakuje, gdy powierzamy Ci nasze potrzeby. Imię to jest wiecznym przypomnieniem, że jesteś Bogiem opatrzności, który nigdy nie zostawia nas samych w naszych potrzebach. Modlimy się nie tylko o to, co wystarczy dla nas samych i naszych rodzin, ale o prawdziwą obfitość. Nie tylko prosimy o absolutne minimum, ale pragniemy takiego dobrobytu, abyśmy mogli być błogosławieństwem dla innych. Obyśmy mieli otwarte i hojne serca, gotowe dzielić się tym, co otrzymujemy z otaczającymi nas ludźmi, szerząc Twoją miłość poprzez naszą hojność. Ojcze, dziękujemy Ci za Twoją nieskończoną dobroć. Nigdy nie zabraknie nam słów wdzięczności za wszystko, co dla nas robicie każdego dnia. Wiemy, że Twój plan zakłada dobrobyt i obfitość dla każdego z nas. Nawet gdy znajdziemy się w trudnej sytuacji, Ty nas nie opuszczasz. Jesteście zawsze obecni, gotowi nas wysłuchać i interweniować. Jeśli i wy, słuchając tych słów, poczujecie, jak ta modlitwa rozbrzmiewa w waszym sercu, zachęcam was, abyście ją wypowiadali z wiarą.
Nie ma większej mocy, która może zmienić nasze życie niż wiara w naszego Boga, który kocha nas bezwarunkowo. Powiedz razem ze mną: Ojcze, w imieniu Jezusa, dziękuję Ci za Twoją wierność. Powierzam Ci wszystkie moje troski finansowe, każdy ciężar i każdy stres. Ufam Tobie i Twojemu słowu, wiedząc, że Ty zapewnisz. Dziękuję Ci za drzwi, które się otwierają i nadchodzące cuda. Ta prosta modlitwa może być pierwszym krokiem do radykalnej zmiany w Twoim życiu. Jest to wyznanie wiary i prośba o Bożą interwencję, przywołanie Twojej opatrzności i Twojej miłości. Jest to modlitwa przemiany, nadziei i nowego życia. Zostaw komentarz, daj znać, jak Pan działa w Twoim życiu. Ale przede wszystkim subskrybuj mój kanał. Razem możemy stworzyć wspólnotę wiary, wsparcia i modlitwy, gdzie każdy z nas może być światełkiem nadziei dla innych. Nie zatrzymuj tej modlitwy tylko dla siebie. Podziel się tym z tymi, których kochasz, z tymi, których znasz, którzy mogą potrzebować boskiej interwencji w swoim życiu. Abyśmy razem mogli stworzyć łańcuch modlitewny, który przekracza granice i bariery, jednocząc nasze głosy w jednej prośbie o cuda i błogosławieństwa. Modlitwa ma moc i jeśli jest wykonywana z wiarą i szczerością, może zmienić bieg naszego życia. Niech Bóg wam obficie błogosławi. Obyście nadal widzieli Jego rękę działającą w waszym życiu, w każdym aspekcie, dużym i małym. Zapraszam Cię do pozostania w kontakcie z tą wspólnotą modlitewną i powrotu do oglądania kolejnych filmów. Każda modlitwa jest krokiem w stronę błogosławieństwa, jakie przygotował dla Ciebie Bóg. Nie traćcie nadziei, bo Bóg nigdy nie jest daleko. Do zobaczenia wkrótce!